Jest to już drugi wojewódzki konkurs pierwszej pomocy. Ten konkurs w tym roku jest konkursem o większym zasięgu, ponieważ w tym roku przyjechali uczestnicy zarówno z województwa śląskiego, jak i województwa opolskiego. W zeszłym roku konkurs ten obejmował tylko szkoły podstawowe. W tym roku przyjechali uczestnicy ze szkół podstawowych, gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych. Grupa ponadgimnazjalna jest grupą najbardziej liczną. Przyjechały szkoły z całego województwa. Nagrodami między innymi są apteczki ufundowane przez sponsora firmę Prekursor, która między innymi jest akredytowaną placówką uczącą nauczycieli oraz uczącą między innymi zasad pierwszej pomocy.
Pierwsza pomoc przedmedyczna jest bardzo ważna, gdyż ona jakby jest najbardziej potrzebna, bo najważniejsze są po chwili wypadku te pierwsze minuty. Sam jestem strażakiem ochotniczym OSP Baborów i chciałem zobaczyć, jak to jest połączyć, znaczy praktykę, zobaczyć, jak to będzie z teorią. I bardzo mi się podoba, fajny pomysł z tym konkursem.